No, w części trzeciej, bo przerwał nam aparat nagrywanie, drodzy Państwo. W części trzeciej możemy tylko się już powoli z Wami żegnać, bo gdy przerwie, to już nie będziemy. Drodzy Państwo, jesteśmy na wysokości zamku tutaj w Darłowie. Drodzy Państwo, no cóż możemy powiedzieć, podsumowując te nasze wypowiedzi tu z Darłowa, vis-a-vis zamek. Drodzy Państwo, no były projekty, tak, Unii Kalmarskiej, czyli Unii Polsko-Pomorsko-Skandynawskiej, były projekty polsko-litewskie, były projekty polsko-ukraińskie. Natomiast to wszystko zastąpiła Unia niedorzeczna kompletnie, europejska, tak? Oczywiście to jest szyld tylko, bo to jest czwarta Rzesza Niemiecka, tak? I inkorporacja krajów słowiańskich, czyli Mitteleuropy, do Niemiec. No to nie może być zgody. Tutaj wszystkie warianty układania się z wrogiem są niebezpieczne i bezsensowne i strata czasu. Więc żeby się tego pozbyć, tego fatalnego związku, trzeba zmienić władzę niestety, tak? Dlatego stąd nawołujemy do weta obywatelskiego z Darłowa, mową darłowską czy edyktem darłowskim, żeby po prostu